Ogólnie otwieramy dzisiaj
A tu jeszcze pod jest kartka.
To jest... Nie wiem jaki dotyk. Dostaliśmy takie.
Poszukajcie jeszcze tam golne awokado, reniferki i
Godne awokada.
Tam gdzie?
kurachy.
Awokada, reniferki, kurczaczki.
To jest, nie wiem w czego kształcie.
Gdzie takie coś jest? Może być.
Bo tu się chyba losuje kształt, bo jakie tam
Tak, to chyba są różne kształty. Kamilka ma skarpetę.
skarpetę.
Smaczną skarpetę.
Taką.
Ja chyba jeszcze.
Ja też. A to jest bez niczego?
To są, a tu nie powinny być te takie ciasteczka?
O, no właśnie.
A nie, coś tam jest w środku, coś jest, ale patrz ile.
Oszukali? Jest.
Jest dużo.
No, dużo. <laughs> Dużo.
Dobra. Szukamy tam, gdzie
To poczekajcie jeszcze.
Ale tylko jedno było.
Co?
Tylko jedno było.
Co tylko jedno było?
To kółko.
otwierasz teraz ten kalendarz.
Poczekaj, nie pokażę mi.
Gdzie tutaj?
Gwiazda.
Co?
Gwiazda. Gwiazda.
Czerwony cukier.
Taki.
To ty którego najbardziej lubisz z tych trzech? Białego, czerwonego czy zielonego?
Lego! I tu jest instrukcja do Lego.
To jest
Czekaj, gdzie tu jest pierwsza instrukcja?
czyli takie.
A ja nie wiem, otwieramy, otwieramy.
No to jest no to kot jest
A, dobra.
Gotowe.
chyba.
Poczekaj, to jest szóstka. A tu jedynka. Są takie kotki. Temu widać łapki od tyłu, tak trochę dziwnie.
Masz kokardkę chyba.
Tak, to, i to jest chyba chłopiec, kot. A to chyba jest kotka.
Kotka?
Tak to brzmi. I jej widać łapki tylko ten kawałek tylko od tyłu łapek.
No.
I ona wygląda, jakby miała bluzkę.
Tutaj są na takimi.
No i oczywiście do tego był ten chłopiec.
Tak, tutaj taki.
No od tej strony moim zdaniem o tak najładniej wygląda.
No i tutaj można sobie jakieś Lego przyczepić na przykład.
I tyle zostało tutaj.
No bo to są pewnie takie zapasowe jakieś.
No tak, ale było bardzo mało zapasowych, bo na przykład nie mogę, bo ten mi się zgubił klocek i nie było zapasowych i musiałam szukać.
Oni zawsze dają No. No. Tak w ogóle to jutro będą aż dwa odcinki.
Czemu?
Bo jutro będzie też tekst do piosenki.
A, no może będzie, no chyba, że będzie tekst tam. No to najwyżej, że tak wstawimy dźwięk, bo nie wiem, jak go zrobimy.
No.
Bo nie wiem, czy będzie trudny, prosty i co.
A ewentualnie 7 grudnia będzie.
Czy będzie się, jeżeli będzie się dużo razy powtarzać, to będzie na pewno.
No.
Więc ewentualnie 7 grudnia będą dwa odcinki. Dobra, robimy ciastka dla świni.
Robię ciasteczka dla świnek, ogólnie nie martwcie się, to, że jest jakaś woda z kranu.
No, bo świnki i tak, nie wiem, kupciają do swojej miseczki i potem zjadają to. W sensie nie kupę, ale tamte jedzonko.
Kupy też jedzą świnki ponoć.
Nie wiem, Pusia raz jak zjadła chyba przez przypadek swoją kupę, to wypluła.
Nie wiem, ale czasami widzę, jak zjadają ze swojej pupy, bo potem nigdzie nie zostaje.
No, ja widziałam tylko kiedyś, jak żabka tak robiła.
Ja się nieraz widziałam, jak Pusia tak robi, albo kitka, albo żabka.
A, nie wiem.
Dużo razy. Ogólnie, jeżeli komuś to przypomina kupę, nie, to nie jest kupa.
Możecie to pominąć.
To jest granulat z bananem. Tylko banan na razie się nie rozprowadził. Bo trochę jest za mało na razie wody, bo na razie to są takie bardziej miękkie, chrupkie.
No.
Niż masa na ciasteczka, takie co było w poprzednim odcinku.
A potem zobaczycie, jak już będą takie ładnie ułożone.
Nie. Bo to nie będzie ładnie ułożone, bo to jest ciapa.
Tak, jak mi chodzi o to, że nie będzie tak
Nie, bo chcę im pokazać, jak się robi.
tej takie. Ale że za bardzo nie widać tego banana. W tym no, bardziej widać.
Trochę tutaj widać. Ja nie chcę, żeby to był z kawałkami banana, tylko z taką ciapką bananek. Trochę więcej odrobinękę wody. Ojejku, trochę dużo dam, no ale dobra, będzie trochę chyba bardziej ciapkowate.
Będzie takie rzadkie.
No tak jak wczoraj będzie. Albo bardzo dobrze wytentegujemy. Wodę powyciskamy, trochę tak przechylimy i wodę powyciskamy. I trochę tak o. Nie, jednak nie będzie aż takie rzadkie. Tak jak myślałam, bo tu po bokach jeszcze jest dużo suchego, a więc się wymiesza i będzie oko.
No to i tak to, jak widzicie, już wygląda.
Nie wiem, czy komuś to się w ogóle podoba. Ja jak robiłam to ostatnio, to tak się tym brzydziłam.
Nie wiem, trochę to obrzydliwie wygląda, jak jakieś błoto, kupa czy coś, ale...
Oczywiście to robimy w folijce. No to jest takie trochę błoto, Karolinka.
No, ale świnki to lubią.
Ogólnie gdyby to było dla ludzi, to jak to zastygnie, to ja bym to nawet zjadła, bo to jest ładne.
Normalnie to jak zastygnie, to wygląda jak jakieś owsiane ciastka czy tam coś.
Chociaż żebym to wygląda jak ciastka jakieś. Czyli, no było właśnie tym.
A teraz to wygląda jak jakieś, kurczę, nie wiem, karma dla psa.
Jeżeli tak... O, jeszcze jak tak o, zrobię, o, to taka karma dla psa z tabletką, bo jeszcze się banan nie rozstygał.
No to takie mięsne, takie lekko ciapkowate karmy dla psa.
Mokra karma.
No bo są różne.
Gdyby to się dało świnkom nie zastygnie, to by pewnie to zjadły i by to była mokra karma po prostu. Ja tutaj czekamy, aż woda się wyparuje jakby.
Dobra, tutaj są już ciasteczka dla świniorków.
Ale są cieńsze. Co, mama?
Tu bananki potem dla ciebie.
Wszystkie.
Wiem.
<laughs> Tylko umyj rączki.
I tutaj będą zastygać i jutro je dostaną.
Tak ogólnie to jest, zrobią więcej masy niż ostatni.
Tu jest chyba 6 tych ciastek albo 5.
6.
6.
Teraz je trochę powiększam ostatkami i co zostało.
I to są dla nich ciasteczka.